Łucja, Franciszek i Hiacynta trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku byli niepocieszeni, bo tego dnia niestety nie spełnili obietnicy wobec Matki Najświętszej. Nie było im dane zobaczyć Maryi, pięknej Pani, dlatego że władza, władza świecka postawiła mocno na tym, by zniweczyć plany Boga. Często się dzieje tak w naszym życiu, że różne władze tego świata próbują nam powikłać, próbują zniweczyć plany Boga. Jednak czy udało się władzy świeckiej, władzy ateistycznej, władzy, która uważała, że Boga nie ma, czy potrafili zniweczyć ten plan? Na pewno dzieci zostały uwięzione, wywiezione tak, by nie zobaczyły Maryi. Na pewno wiele tysięcy ludzi już się gromadziło i czekało na objawienie. Skupmy się może na chwilę na tym więzieniu. Czy coś trudnego może stanąć nam naprzeciw tego, by spotkać Boga? Ostatnio usłyszałem taką ciekawą opowieść o mężczyźnie idącym przez ulicę, byłym więźniu, człowieku, który odsiedział swoje. Zobaczył innego mężczyznę, który na swoim ciele miał wytatuowany tatuaż, wytatuowane rzeczy, które nawiązywały do tego więzienia. Wiedział, że on też tam siedział. Żeby było jasne, jestem wielkim przeciwnikiem tatuaży. W każdym razie ten mężczyzna poszedł, szedł za tym wytatuowanym człowiekiem i o dziwo patrzy, ten wchodzi do kościoła. To skoro ten wchodzi do kościoła, to ten idzie za nim, bo go zapyta, czy siedział w tym samym czasie, za co, kiedy. Wszedł do kościoła, ale już tego człowieka nie zobaczył. Za to zobaczył wystawiony Najświętszy Sakrament i jak mówi, to był ten moment, kiedy upadł na kolana, kiedy coś się zmieniło w jego sercu. On potrzebował właśnie tego człowieka, który nie wiadomo, czy był, czy nie był, a może był aniołem stróżem, choć wytatuowany anioł stróż jest dość dziwny, ale Pan Bóg nawet przez trudne doświadczenie więzienia, przez różnych ludzi, przez różne sytuacje, których my nie dostrzegamy, może doprowadzić do spotkania z Nim.
Dzieci były oszołomione tym, co się działo. Uwięzione miały doświadczenie tego, że za chwilę zginą. Może można to porównać do historii pewnego chłopca, który usłyszał pewnego dnia, że musi oddać krew, że jest potrzebna jego krew dla jego umierającej siostrzyczki. Wtedy został zapytany, w oczach stanęły łzy, powiedział: jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. I powiedział: tak, oddam krew dla mojej siostrzyczki. Minęło kilka godzin, krew została oddana. Chłopiec otworzył oczy i mówi: to już? A czemu ja tu jestem? On myślał, że oddanie tej krwi będzie równoznaczne z jego śmiercią. Był o tym święcie przekonany. Podobnie Łucja, Hiacynta i Franciszek. Idąc na przesłuchania, byli święcie przekonani, że to, co mówi burmistrz czy przedstawiciel tej władzy, że będą wrzucani do kotła, gorącego kotła z olejem, czy też inne zmyślne tortury. Oni byli pewni, że to się będzie działo. Trzeba mieć wielką wiarę, trzeba z drugiej strony być pewnym w to, co się wierzy, by podjąć taką akcję, jak dzieci z Fatimy. Trzeba mocno kochać, jak ten chłopiec swoją siostrę. Myślę, że tego się ciągle uczymy i u stóp Matki Najświętszej można się tego nauczyć. Ale chyba trzeba też głęboko się o to modlić. Uwięzienie doprowadziło do tego, że dzieci nie widziały Maryi, ale jak powiada Łucja, jej co prawda dni się zaczęły mylić. Mówi w pewnym momencie o piętnastego sierpnia, że było to tego samego dnia, kiedy zostali wypuszczeni, aczkolwiek fakty i zapiski stwierdzają, że to jest dzień dziewiętnastego sierpnia w niedzielę, kiedy Łucja, Franciszek i Jan, brat Franciszka, szli z owcami na pastwisko Walinios, to wtedy Łucja odczuła obecność kogoś.
I bardzo jej było smutno, że nie było Hiacynty. Mówi do Janka: idź po siostrę, biegnij po nią, przyprowadź ją. Ten nie chciał. I wtedy jest taki ciekawy moment, kiedy ona go przekupuje. Daje mu dwadzieścia groszy i mówi: Janek, leć. I Janek poleciał. Oczywiście dziś dwadzieścia groszy dla nas to jest mało. Dla Łucji to było dużo więcej niż dzisiejsze dwadzieścia groszy. Ciekawa ta historia, bo pokazuje jedną rzecz, że człowiek, kiedy pragnie przyprowadzić do Boga drugiego człowieka, jak w tym wypadku Łucja pragnęła bardzo mocno przyprowadzić Hiacyntę, by nie opuściła nawet małego szczegółu, małego objawienia nieoczekiwanego, bo nie trzynastego sierpnia, to potrafiła dać coś od siebie. Potrafiła wydać, wydać dosłownie pieniądze. Dla niej to może był majątek dla ubogiego dziecka. I myślę, że w tej historii to jest też dość ważne, by my jako ludzie wiary z jednej strony nie bali się też właśnie wykupywać człowieka, czyli składać ofiarę, by inni byli blisko Boga. Cóż nam to przypomina? Właściwie dzisiaj odprawialiśmy mszę świętą. Ci, którzy przybyli na tą mszę świętą, składali ofiarę. Czy złożyłem właściwie ofiarę? Każdy z nas składa. Tu akurat dosłownie też pieniądze. Bo nie trzeba się bać pieniędzy. Bo co? Bo one w pewien sposób nas kosztują. I może się stać tak, że człowiek w jakiś sposób, nie wiem, świecki kapłan może oszczędzać na swojej wierze, na Panu Bogu. Jakże piękni są proboszczowie. Miałem takiego w Łagiewnikach, który pierwszy co zrobił po przyjściu, zrobił ogrzewanie, nowe ogrzewanie w kościele, by ludzie mogli spotkać Pana Boga. To jest coś wspaniałego, nie? Kiedy nie boję się wydać, żeby inni przyszli. Łucja, Hiacynta. My też możemy powiedzieć, kiedy składamy na ofiarę na mszy świętej. Często ludzie pytają się kapłana, pytają się mnie, ile kosztuje, ile ta ofiara. Niejednokrotnie później, kiedy kapłani mówią ile, to jest opisywanie, ocenianie, dużo, mało, średnio. Jakże to jest dalekie od tego, co Boże. Składam ofiarę, która ma mnie kosztować.
Jak mnie nie kosztuje złożenie ofiary na przykład na mszę świętą, to pytanie jest, czy to była ofiara, czy jakaś, jakiś zrzucony pieniążek, który mnie nie kosztował. Ksiądz Edward Staniek, znany patrolog, mówił, jaka ma być ofiara na mszę świętą? Nie powiedział ceny. Powiedział bardzo ciekawie, jedna twoja dniówka, aby cię kosztowało. Biblijnie, jak niegdyś denar, jedna twoja dniówka. I każdy teraz będzie musiał odpowiedzieć, czy mnie kosztuje w jakiś sposób złożenie ofiary. Mamy też w Biblii, wczoraj chociażby w Ewangelii, Jezusa, który nie musi, a składa podatek na świątynię. Nie musi, ale to robi, żeby nikt nie miał do niego pretensji, żeby nie dał zgorszenia. Wiadomo, że niestety kwestia związana z pieniądzem będzie zawsze kwestią, która będzie gdzieś nas, nas poruszać. Trudno się będzie o niej mówić, będziemy się opisywać. Z drugiej strony Jezus właśnie pokazuje, zrób tak, by ta sprawa nie dała zgorszenia innym, kiedy ty dajesz, i nie gorszyła innych, nie gorszyła mnie, kiedy ja daję. Popatrzcie się, co się dzieje. Coś mnie zgorszyło, stałem się gorszy. Jezus właśnie we wczorajszej perykopie ewangelicznej robi wszystko, by nie zgorszyć człowieka, by ta kwestia nie przysłoniła nam Boga, a z drugiej strony musi nas kosztować. Zresztą to objawienie jest związane z pieniądzami, bo Łucja zapytała, co mamy robić z pieniędzmi, które przynoszą ludzie do Cova de Iria. Co my mamy z tym robić, bo my nie wiemy jako dzieci. Cóż, Matka Boża bardzo szybko odpowiada. Zróbcie dwa ołtarzyki. Jeden dla ciebie i dla Hiacynty i dwóch dziewczynek, które poniesiecie w białej, w białych sukienkach. Drugi ołtarzyk, który poniesie Franciszek i trzech jego kolegów. Reszta przeznaczona jest na święto Matki Bożej, Królowej Różańca Świętego. I na co jeszcze? Na budowę kaplicy, która ma tutaj stanąć. Matka Boża zajmuje się podczas tego objawienia nawet pieniędzmi, bo ona się ich nie boi.
bo ona jest od nich wolna. Z drugiej strony pokazuje nam ważną rzecz, że pieniądze będą potrzebne na postawienie kaplicy. Jakby dopomina się o tą kaplicę, prosi o nią. I to też następna rzecz, która jest dla człowieka ważna. Bo Matka Najświętsza podpowiada człowieku, jeśli chcesz się skupić na moim Synu Jezusie, jeśli chcesz się skupić na Bogu Ojcu, jeśli chcesz razem ze mną wielbić Pana, to musisz mieć do tego odpowiednie miejsce. Chociaż ja sama objawiłam się w polu, na dębie i tak często robię, to mówię Ci, zbuduj kaplicę, czyli miejsce szczególnie uświęcone, potrzebne dla Ciebie. Myślę, że my też możemy dziękować Bogu za tych, którzy dbali o to, by tu Kościół powstał, by teraz ten Kościół stał, piękniał, dlatego, bo potrzebujemy miejsca. Jakby zachwycić się tym, co mamy. Niektórzy mogą znowu odwrócić myślenie. Musimy go utrzymać, musimy składać ofiary. Jejku, zachwycam się tym, że mam miejsce do modlitwy, że mogę chwalić Jezusa. Jakże zmienia się cały świat, kiedy zmienia się moje patrzenie. Matka Najświętsza nie kończy na pieniądzach objawienia. Łucja pyta się jeszcze, czy uzdrowi pewnego mężczyznę. Maryja odpowiada tak, niektórych uleczę jeszcze w tym roku, ale wtedy smutnieje. Smutnieje i wypowiada takie słowa. Módlcie się, módlcie się, wiele czyńcie ofiary za grzeszników, bo wiele dusz idzie na wieczne potępienie, bo nie mają nikogo, kto by się za nich modlił. Czyńcie ofiarę, módlcie się, módlcie się, bo nie mają nikogo. I to jest chyba kwintesencja. Módlcie się, módlcie się. Codzienny różaniec Hiacynta, Franciszek i Łucja już odmawiają. Maryja zaprasza ciebie i mnie, by ci się chciało codziennie odmawiać różaniec. Módlcie się, módlcie się. A jak przyjdzie jakieś cierpienie, jakiś trud, to ofiarować go za grzeszników. Niekoniecznie za tych, których znamy.
Może dziś szczególnie ten różaniec za tych, których nie znamy, za tych, za których mało kto się modli, albo jak Maryja mówi, nie mają nikogo, aby się pomodlił. Dobro wraca. Kiedyś może przyjdzie czas, kiedy my będziemy potrzebowali modlitwy. Myślę, że to dobro wróci. Nie bójmy się o to.